Przyjaciół przedstawiamy wam, wciąż coś w porządku i tam. Czerwień, błękit, zieleń, brąz, oto ich kolory są. Poprzez pola, miasta, wsie, gdzieś każdy z balkonami wie.
Ta kaczuszka dzióbek ma, ta kaczuszka skrzydła ma i ogonek też ma. Kwa, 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 kwa. Ta kaczuszka dzióbek ma, ta kaczuszka skrzydła ma i ogonek też ma. Kwa, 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 kwa. Ta kaczuszka dzióbek ma, ta kaczuszka skrzydła ma i ogonek też ma. Kwa, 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 kwa. Ta kaczuszka dzióbek ma, ta kaczuszka skrzydła ma i ogonek też ma. Bo wszystkie kaczki lubią wodę, w niej uwielbiają kąpać się.
Mocno śpi. Stary niedźwiedź mocno.
Świecie wszyscy są, by razem tańczyć tak. Teraz już ze wszystkich stron czekają na ten znak. I uwaga, to jest to już gwiazda z wami jest. Światła werble, będzie show, czekamy na ten gest. Nadchodzi Maja. Każda mała pszczółka na zabawę pędzi już. Gucio też chce tańczyć, a bez niego ani rusz. I muzykę przez całą noc Świerszcz Filip będzie grał. Śpiewajmy w nas zabawy moc, to imprezowy szał. Nadchodzi Maja, śpiewem woła nas tak szubidu i szubidej, zatańczyć razem czas, a teraz obrót. Szubidubidu i w górę ręce. Szubidubidej i teraz podskok. Szubidubidu, będziemy śpiewać, aż nadejdzie nowy dzień.
Każda mała pszczółka na zabawę pędzi już. Gucio też chce tańczyć, a bez niego ani rusz. I muzykę przez całą noc Świerszcz Filip będzie grał. Śpiewajmy w nas zabawy moc, to imprezowy szał. Nadchodzi maja. Śpiewem woła nas tak szubidu i szubi dej zatańczyć razem. Szubidubidu, będziemy śpiewać, aż nadejdzie nowy dzień.
Ja jestem Gumimiś.